Dobra, nagrywamy coś, nie?
Co nagrywa? Ale nagrywasz tak z głosem czy bez?
No z głosem, z głosem.
To będzie mnie słychać?
No a jak?
Black, dzięki.
<laughs> Proszę bardzo. Stuwa się należy.
Czuj się wyróżniony.
Muszę tego, Titana spłacić.
Można w funtach?
<laughs> To jak najbardziej, a stówka funtów jeszcze lepiej.
A teraz ja sprawdziłem z tymi subskrypcjami na YouTubie, to nie poprawili tego.
No.
Nadal mam mniej niż powinienem.
Wiesz co, ale ja miałem coś takiego ustawionego, może dlatego mnie nie widziałeś, że miałem moje subskrypcje na prywatne. Także być może dlatego...
Ale twój ten kanał z komputerami jest, tylko tego gamingowego nie ma.
Aha. Kurna, ale się ten dusiciel tam gdzieś ten, no.
No nie ma, mamo.
Oj.
Tak wyszło, Black. No.
No trudno, no.
Nic na to nie poradzę.
Zemszczę się.
Spoko. Czekam.
Kurwa, nie wiem, czy ten action znowu nie szaleje i mi nie muli przy nagrywaniu.
A właśnie co z tą aktualizacją? Coś tam mówię, że masz problemy.
Tak, wiesz co? No dokładnie. I zainstalowałem od nowa ją i znowu coś kurwa przycina, no ale zobaczymy. Kurwa mać. Ale zauważyłem, że na Crysisie ty w ogóle lagi chyba są, co? Nie no. Ale tak jakoś nie bardzo się to nagrywa. Macie lagi też, czy nie?
Znaczy ja mam lagi, ale to jest chyba przez internet.
No widzisz, bo ja też mam lagi.
No.
No mówiłem, że się zemszczę.
No ja na to czekałem.
Ja pamiętam, że w tym starszym Mirlisie to było trzeba konwertować te filmy, żeby było na AVI. Chyba coś takiego było. A w tym Actionie 1.12 to już jest tak, że zapisuję w AVI, nie trzeba konwertować.
Tak, no.
No to jest duży plus.
No to chyba mniejsze są wtedy filmiki, nie?
Znaczy, u mnie taki 20-minutowy to zajmuje tam 5 do 6 giga.
To dużo.
Co dużo?
Bo w sumie we Frapsie to mnie zajmowało tak z 8 i to dodatkowo bym jeszcze dzielił na takie jakieś części.
Ja se ostatnio nagrałem 50 minut tak dla picu i ważył 100 giga, a po zrenderowaniu ważył 2.
Aha.
I z moim uploadem 0,3, no to wrzucaj to.
No wiesz co, jak ja właśnie gameplay robię, wiesz, chciałem robić Full HD, bo mogę spokojnie sobie poradzić, żeby to nagrać, ale co z tego, jak właśnie wrzucam to kurczę na tego, na YouTube'a i wiesz, mi kurna to przez noc czasem się nie załaduje, nie?
No dokładnie.
A coś tam mówię, że u ciebie to po prostu nie można mieć szybszego internetu.
Nie, nie mogę mieć, dlatego że kabel od telefonu jest po prostu kiepski, nie?
Nic nie wyciągnie więcej.
No.
To u mnie jest tak, że do 10 mega, więcej nie pójdzie. Do 10 to jeszcze coś tam jest. Tylko że ta Neostrada z telekomunikacji to ma chyba tak, że ma download ma chyba tam do 10, ale upload ma zawsze niski, nie ma takiego wysokiego, żeby.
Dobra. Aha. Kurna mać, nie zdążyłem się podnieść.
A, kosę ci wsadził.
No wiem, bo kurna, wiesz co, ten, nie zdążyłem się podnieść, bo ktoś mnie ożywił, o. No i po kiego chuja mnie ktoś tu odradza, no.
No to jest wkurzające, no.
No na takim czymś w lewo można złapać ładnie.
Ojej.
Bo tak sobie przyglądałem właśnie to Allegro i tak patrzę, ten Sniper Ghost Warrior 2. Myślę, może być coś fajnego.
Co?
Mówię o tym Sniper 2 Ghost Warrior.
No.
No to wychodzi 15, to jest premiera. Myślałem, że coś fajnego może być, dlatego mówiłem, żebyś coś może ponagrywał.
Wiesz co, jedynka mi się strasznie nie podobała, lipna była. To jest polska gra chyba, nie?
Poczekaj, zaraz sprawdzę, to ci powiem.
Tak mi się wydawało.
Wiedziałem, że mi się na plecach zrespi.
Już kurwa, znowu mnie ktoś odrodził. A właśnie sobie miałem ustawiać te Claymory.
O, Black Claymory. Będzie hardcore.
No, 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 no. Ja Pierdzie. No kurwa, znowu mnie ktoś odrodził, ja pierdolę!
Ale ten Black pomogłem ci.
Wypierdalać, kurwa, nie odradzać mnie, proszę, bo...
A tam coś jest w Battlefieldzie trzecim, że się klika akceptuj reanimację, czy coś takiego chyba, tak?
Jest, jest, ale to musisz być medykiem, nie?
Aha.
O, właśnie awansiora dostałem. No, wychodź, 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 gościu. O, jeny, jeny. Nie, to zdecydowanie Action coś pieprzy i źle nagrywa. Bo są takie ściny.
Ale to nie zmienia faktu. Ale to nie zmienia faktu, że jest...
Co?
Nie zmienia faktu to, że jest lepszy od Frapsa. Więc zdecydowanie jest lepszy.
No nie, jest, jest, wiesz co, nie, generalnie wszystko było okej, teraz po tym update'cie coś się spieprzyło, nie?
Lisek dzidę zaliczył.
Teraz jak sobie patrzyłem, to praktycznie co drugi youtuber zaczął nagrywać Mirlisem.
No. Kurde. Nie udało się.
Zemściłem się. To jest jakoś 3 do 1, tak Black? Liczymy.
No nie wiem, nie liczyłem, ale pewnie tak. Tak mogło być. O kurwa, granat.
Ale to mój. Gdzie tam jesteś?
Tu. No kurwa, dlaczego jak do ciebie strzelam, to w ogóle ciebie to nie rusza?
4. Bo Sony przeciw przygważaniu. <laughs> To było dobre, czemu mnie to nie rusza?
O, ty kurwa.
Ale zauważyłem, Blacku, że jak ktoś nagrywa tak gameplaye na YouTube'a, tak się wczuwa w grę, to sporo mu skacze oglądalność.
No.
Bo jak ktoś na przykład tam gra, no, w Battlefielda trzeciego i tam mówi: oj no, zabili nas niestety, tam zespełnimy się gdzieś tam w innym miejscu. No tak monotonnie to mówi, to praktycznie to mało widzów jest.
4-2.
Jeszcze raz, jeszcze raz. Co? Jeszcze raz powiedz.
No, że jak ktoś tak się wczuwa w grę, tak fajnie nagrywa, nie? Jak ty, Black, nagrywasz,
No, no.
Tak na luzie.
no na luzie, no to spokojnie mu skacze oglądalność, jak ktoś tak nagrywa, że
Aha. Rozumiem, rozumiem.
no, na przykład przykładowo tam mówi, że o, tu nas zastrzelił, to się musimy odrodzić i tak dalej, no to praktycznie,
Tak rok.
Wiem, o co chodzi. Znaczy wiesz, no, Rok akurat złym przykładem jest na to, bo Rok ma w chuj widzów i oświetleń, nie?
Uploada też ma dużego.
Słucham?
Uploada też ma dużego.
No.
no, Rok się może pochwalić, to fakt.
On tam ma 1600 filmów.
Wiesz, niedawno pamiętam, miał 300 tysięcy widzów, już ma 390 ponad, nie? Także kiedyś na jego live'ie tam coś było, że się ktoś pyta, zrobisz rok na tym, na 300 tysięcy widzów jakiś konkurs? On mówi, nie wiem, czy się wyrobię, bo zaraz będę miał 400. <laughs>
A, pamiętam, pamiętam, to widziałem to.
Także kurde, wiesz, gościu jest tam, jest mocny, nie? Jest gość mocny.
No ale to jest jednak fakt, że na YouTubie jest się bardzo trudno wybić w tym momencie.
Bardzo dużo jest osób takich, wiesz, którzy to robią, nie?
Szczególnie właśnie z komputerami.
Nie no, kurwa, akurat ty... Chciałem do boku dojść na drabinkę, trafiłem, zszedłem na drabince i gość mnie załatwił. Po prostu zajebiście. Zajebiście, po prostu, zajebiście.
Ja nie wiem jak wy, ale ja w Battlefieldzie to lubię grać na podbojach w tym trybie. Nie lubię, no nie lubię trybu rączki.
Ja też. Nie lubię tym deathmatchu, no.
Czy meczu, no właśnie.
Ce.
Jak tam w ogóle z punktami stoimy? Aha, no to jeszcze... Kurde, nie to wcisnąłem. Ty, no ale mi muli, ja pierdzielę. Nie no, punk jest okej, to jest ten Mirillis pieprzony. Pieprzony Mirillis.
A i zauważyłem, że YouTube dodało do tam w subskrypcjach czy wyświetleniach dodało podziałki, no tam są trzy cyfry.
Jeszcze raz?
YouTube dodało podziałki na przykład jak są wyświetlenia filmów, to jak ma rok, to ma tam 90 chyba 90 milionów 626 tysięcy, to ma
No.
Tysięcy chyba.
oddzielone ma przecinkami. Tak dodało.
Aha. No.
No teraz te wszystkie takie większe liczby to są na podziałki na YouTube.
Aj, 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 dusiciel, gdzie ty byłeś, kurwa? No to wygraliśmy. Yeah.
Widzisz, Black, dobry jesteś.
Ale zobacz, gdzie tam z tyłu, daleko, daleko.